A to dobro, a to piękno, a to miłość. A to tak, a to tak tworzysz swój świat. A to słowem, a to obrazem, a to decyzją. A to tak coś dziś zmień, bo co wewnątrz, to na zewnątrz.
Hej, witaj w ATO Tak. Dzisiaj, słuchaj, odwiedziłam mamę, więc mama nie chce się pokazać na kamerze, <laughs> ale inne miejsce. Dobra, słuchaj, taki cytat mam dla Ciebie. Dbaj o siebie, a lepiej zatroszczysz się o innych. Czyli na zasadzie, no jeżeli, to już w ogóle chyba mówiłam o tym kiedyś, wspominałam, bo ja bardzo często właśnie mówię o tym, tak, żeby dbać o innych, jeżeli możesz, jeżeli masz taką możliwość, ale faktycznie najpierw trzeba zadbać o samego siebie, tak, no bo jeżeli jesteś chory, jeżeli źle się czujesz, jeżeli ty w swoim życiu masz coś niepoukładane, jest jakiś chaos, no to w jaki sposób możesz uczyć inne osoby? No raczej to nie wyjdzie, tak? Czyli dopiero w momencie, kiedy sam coś przeżyjesz, sam czegoś doświadczysz i poznasz tą drogę całą, która właśnie wyprowadziła cię od punktu A do punktu B, a może C i D, nawet Z, no to jesteś w stanie właśnie wtedy przekazać to innym osobom, jesteś w stanie pokazać, jak przejść te wszystkie trudy, te cierpienia, ból, czy cokolwiek, te kłody, które pojawiają się pod nogami, jak sobie radzić z różnego rodzaju sytuacjami po prostu, tak? Więc chyba to tak dzisiaj, a to tak na tyle. Dobra, trzymaj się i miej dobry dzień. Hej! I pamiętaj, żeby dbać o siebie w równym stopniu jak o innych. Hej!